Mamy dziś ważne zadanie. Trzeba nakarmić Enid. Co chcesz zjeść? Pancake'i. Myślę, że na pewno damy radę. Nie martw się. O fuj. Na zdrowie, Paxley. Dobrze, że jestem doświadczoną damą, więc przepis na pancake'i znam na pamięć. Dodaliśmy wszystkie potrzebne składniki, a teraz pozostało je tylko wymieszać. O matko, Wednesday, wpędzisz mnie do grobu. Do grobu? Nie sądziłam, że ty też lubisz to miejsce. Jeśli myślisz, że tylko ty znasz przepis na pancake'i, to cię rozczaruję. Paxley, a ty wiesz, jak zrobić pancake'i? No, twoje działania są bardzo przekonujące i zdecydowane. Zaufajmy twojemu autorskiemu wykonaniu. No ta skorupka będzie na pewno miło chrupać między zębami. Mój brat jest kompletnym nieudacznikiem. Te pancake'i wyglądają na zbyt jasne, trzeba je troszkę przyciemnić. Tak lepiej. Czarne jedzenie zawsze wygląda bardziej apetycznie. Pozostało tylko je usmażyć. I gotowe. Teraz położymy je na talerzu i skropimy syropem truskawkowym. Tak wygląda o wiele lepiej. Więcej, więcej! No to dopiero pancake'i Wednesday. Przyprawisz nas o siwe włosy. Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Dzięki. Ta sieci pająki mi się podobają. Gotowe. Ach, ci licealiści nie mają pojęcia o normalnym jedzeniu. Moje ciasto jest zrobione. Enid chciała tęczowe naleśniki, więc ufarbuję je na różne kolory. Zrobię naleśnikową tęczę. To będzie pyszne. Pozostało tylko usmażyć górę naleśników i dodać do nich odrobinę masła. I oczywiście syrop klonowy. Nie będę niczego żałować moim uczniom. Spójrz, Wednesday, kto ma lepsze danie? Co to za zapach? Przestań się palić! Uff, ogień zniknął. Pachnie okropnie. Nawet ja tego nie zjem. Trzeba coś wymyślić. Ale co? Mam! Wiem, co jest lepsze od klasycznych naleśników. Wezmę banana i zamienię go w puree bananowe. Właśnie w ten sposób. Dodam jedno jajko. Wszystko wymieszam i zrobię szybkie pankejki bananowe. Na pewno smakują lepiej niż te zwykłe. Z tą, jak ona się tam nazywa, no mąką. Możesz próbować. Enid, dania gotowe. Ojej, te pankejki są takie czarne, czyżby się przypaliły? Co tu robi pająk? Spróbuję troszkę. Syrop truskawkowy. Z nim zawsze wszystko jest smaczne. No to jest pyszne! Brawo, Wednesday! A co my tu mamy? Tęczowe pankejki, tak jak chciałam. Muszę szybko spróbować. Smakują niesamowicie. Pani dyrektor zawsze wie, czego potrzebuje. Okej, ale mam jeszcze jedną porcję i kończy mi się miejsce w żołądku. Te wyglądają niecodziennie, spróbuję. W smaku takie sobie. No to kto wygrywa?
Wybieram tęczowe pankejki. Wow, gratulacje! Lecimy dalej. Enid, czym nas zaskoczysz? Wow, jakie kolorowe kakao! Zrobi się! Wednesday jest gotowa. Pani dyrektor też. Huxley, ostrożniej! Znam przepis na najlepsze kakao. Potrzebujemy świeżego mleka. No i oczywiście kakao. I gotowe. Teraz wlewamy wszystko do kubka. Fajny nadruk, co? Rozdałam je wszystkim w szkole, żeby pamiętali, kto jest najlepszą dyrektorką. Fajnie, a ja zrobię z Nutelli. Wpadłem kiedyś do kadzi z Nutellą. Szukali mnie przez 3 dni. W tym czasie udało mi się zjeść roczny zapas, ale opowiem o tym innym razem. Ojej, skończyła się Nutella. Co robić? Mam pomysł! Zostało troszkę na ściankach. Po prostu wleję mleko do słoika z resztkami Nutelli. Kurczę, nie mogę go otworzyć. A mama mówiła, żebym zajął się sportem. Otworzę cię, ty głupia butelko! Ojej! No tego się nie spodziewałem. Co ja miałem zrobić? A, wiem! Wlać mleko do słoika. No to wlewam. Zamykamy i potrząsamy. Trząść trzeba długo, to świetny czas, żeby się troszkę rozciągnąć. Gotowe. Dekorujemy bitą śmietaną. I próbujemy. Może Wednesday to zatruła. Znam ją od urodzenia. Dodamy jeszcze posypkę. Enid to lubi. I gotowe. Jestem świetnym kucharzem. Opowiem o tym tacie. Będzie ze mnie dumny. Dorzucę jeszcze słomkę. A co tam u Wednesday? Co za amatorstwo. Dobrze, że ja też biorę udział w tym challenge'u, bo Enid siedziałaby bez żadnych smacznych dań. Czy możecie przestać patrzeć mi na ręce? Dziękuję. Wlałam mleko do blendera i wrzucam czekoladki Mars. To moje ulubione batoniki. Ich ponure opakowania naprawdę cieszą moje oczy. Wszyściutko zmiksowałam. Dzięki, rączka. Zawsze wiesz, czego potrzebuję. Wlewam wszystko do czaszki i dekoruję bitą śmietaną. Oczywiście nie mogę zapomnieć o syropie truskawkowym. Udekorowałabym to krwią, ale wiele osób nie lubi jej smaku. No, wygląda dobrze. Gotowe. Enid, możesz pić kakao. Fuj, Wednesday znowu zrobiła wszystko, żeby zepsuć mi apetyt. Spróbuję nietoperza. Pyszny. A kakao? Wow, też dobre. A co to takiego? Pani dyrektor znowu się popisuje. To miłe, a co z kakao? No nic odkrywczego. Jest jeszcze jedno od Paxleya. Czy to Nutella?
To jest pyszne! Nie potrzebuję słomki. Ze słodką posypką, rewelka! Ale to kakao Wednesday wygrywa. Smakuje okropnie dobrze. Wednesday? Co? Uśmiechasz się? To takie słodkie, zaraz się rozpłaczę. To jej pierwszy uśmiech. Nie wystraszcie jej. Dobra, pierwszy i krótki. Enid, nie jesteś jeszcze pełna? Co tym razem? Tęczowy burger wygląda świetnie. Poradzicie sobie? Widzę, że Pugsley ma pomysł. Wednesday jak zwykle spokojna, a dyrektorka zdeterminowana. To wszystko jest takie proste. Najważniejsze są pyszne i miękkie bułeczki. Nie będę brała gotowych. Co ze mnie za dyrektorka, jeśli będę używać gotowców? Zrobiłam własne. Będą wyjątkowe, kolorowe, a raczej tęczowe. Hop! I mamy to! Podoba się? Idealne ciasto. Pozostało tylko uformować równie idealne bułeczki i wysłać je do piekarnika. Jestem zbyt genialną kucharką, to moje przekleństwo przyznaję. Za 10 minut będą gotowe. Jak ci idzie, Pugsley? Mnie? Świetnie, zrobiłem już ciasto. Wygląda super, niczym slime. Ups, przykleiło się. O nie, jestem w niewoli. Puść mnie, ty nędzny kawałku mąki i wody. Nie czuję rąk. Możecie mi pomóc? Nie, to nie. Poradzę sobie sam. Spadaj, głupi kawałku ciasta. Widziałyście, jak go załatwiłem? Ale co ja mam teraz wymyślić? Wiem. Mam tu gdzieś pysznego pączka. Miałem go zjeść wczoraj, ale dam Enid. Zrobię z niego bułeczkę. Co to jest, mózg? A nie, to mięso mielone, nudy. Ups, znowu coś rozbiłem. O, tego mi trzeba, lodów. Otwieraj się! Widziałeś, co zrobiłem z mlekiem? Zaraz ci otworzę. O, mam pomysł. Brutalna męska siła rozwiąże wszystko. Nawet jeśli tata mówi, że lepiej tego nie robić. Ale lody się na mnie nie obraziły. Mam nadzieję, że będą doskonałym kotletem. Dorzucę też troszkę kwaśnego dżemu. Ojej, aż mnie wykrzywiło. Będzie idealny. To coś jest niesamowite. Polejemy tym mojego słodkiego burgera. I ostatni składnik. Kolorowe skittlesy. Raz zjadłem za dużo skittlesów, aż dostałem cukierkowej wysypki. O nie, zakrztusiłem się! Pugsley, chyba już ci wystarczy słodyczy, prawda? Co wy byście beze mnie zrobili? Dziękuję, pomogła mi pani. Już prawie widziałem białe światło. No i gotowe. Została mi jeszcze mała paczka Cheetosów. Zjem ją sobie, bo umieram z głodu. Myślę, że moje bułeczki są gotowe. Co za zapach. Wyszły idealne tęczowe bułeczki do burgerów. Dokładnie takie, jak zamówiła Enid. Spójrz, Wednesday. Ja mam coś lepszego. Czarne bułki. Będą idealne. Muszę je tylko troszkę przyrumienić.
Właśnie w ten sposób. Dodam też keczupu. Troszkę sera nie zaszkodzi. No i zamykamy całość. Na górze będzie się piekł kotlet. Dodajemy drugą bułkę i czekamy. To doskonały wynalazek mojego genialnego umysłu. Gotowe. Najlepszy burger na świecie. Muszę tylko dopracować projekt, bo jest zbyt nudny. Z pomidorków cherry zrobię wspaniałe czerwone oczy. Właśnie takie. Rączka. Potrzebuję pomocy. Przestań bić mojego sługę, nic ci nie zrobił. Dziękuję. Zrobię teraz nogi z Cheetosów dla mojego pająka. Co tak patrzycie? Zaraz was zje. Wednesday, bo zaraz wezwę twoich rodziców do szkoły. Nie mam jeszcze gotowego burgera i kończy mi się czas. Muszę jak najszybciej zrobić kotleta. Usmażę go z obu stron, aż będzie pysznie chrupiący. Na wierzch położę ser. Wrzucę go na tęczową bułkę według mojego autorskiego przepisu. No i gotowe, smacznego! Super, bo Enid już czeka i jest bardzo głodna. To chyba nowe dzieło Wednesday. Co to jest tym razem? Czupakabra czy wąż? To chyba pająk. Nieźle, Wednesday. Spoko, ale co z burgerem? Fuj, no nie, nie smakuje mi. Wow, ten tęczowy burger wygląda dokładnie jak na zdjęciu. Spróbuję. Taki soczysty, a te bułki są takie miękkie jak chmurki. Ale czegoś tu brakuje. Serii to wszystko? To nie jest interesujące. A tu mamy coś niezwykłego. Czy to słodki burger? Jest kreatywny, widać tu rękę Paxleya przy pracy. Niesamowicie słodki. Daje zwycięstwo słodkiemu burgerowi Paxleya. No gratulujemy! Okej, teraz chcę frytki. Tęczowe poproszę. Wszyscy gotowi? No to zaczynamy. Do zrobienia frytek używa się tylko specjalnych ziemniaków. Trzeba je oczywiście obrać. Ojej, co to jest? Pugsley! Znowu coś wymyślasz, prawda? Zostaw wiertarkę w spokoju. Dobra, wzywam twoich rodziców do szkoły. Chociaż może zmienię zdanie dzięki obranym ziemniakom. Dziękuję. Pokroiłam je specjalnym nożem. Enid chciała tęczowe, więc będą tęczowe. Voila! Wszystkie kolory tęczy. Świat nigdy nie widział tak wspaniałych frytek. Pozostało tylko usmażyć je na gorącym oleju. No co za zapach. Mam nadzieję, że Enid doceni moją pracę. Dobrze, myślę, że wszystkie ziemniaczki są gotowe. Spróbujmy. Pyszne. Jestem w tym tak dobra. Ułożę je na ładnym talerzu. Mam tęczowe frytki, więc ułożę je w tęczę. Doskonale.
Co tam się dzieje? Piła łańcuchowa zawsze mi pomaga. Spójrzcie tylko, są idealne. Przepraszam, już nie będę. Pugsley znowu coś nawywijał. Niech sam sobie radzi, może dorośnie. Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Wkładaj tu ziemniaki, a ja będę je ciąć. Pozostało je tylko usmażyć. Kładziemy wszystkie na talerzu i dodajemy czarnego barwnika. Ale czemu nie leci? Ojej, przepraszam, to był wypadek. Ale nie szkodzi. Zawsze mam ze sobą zapasową buteleczkę. Pokolorujmy wszystko. No, od razu lepiej. Frytki prosto z piekła. Ja muszę tylko usmażyć ziemniaki. Ojej, chyba za dużo oleju, ale ujdzie. Dobra. Wrzucam wszystko na patelnię i kryć się, bo będzie bombardowanie olejem. Dobra, muszę się tego pozbyć. Od razu lepiej. No dobra, ale co mam robić? Wiem, mam pomysł. Po co robić frytki z ziemniaków? Jest tyle lepszych rzeczy do jedzenia. Bananowe żelki. Wyglądają jak ziemniaki, ale smakują o wiele lepiej. Wrzuciłem wszystko do miski i dodałem sosu truskawkowego smacznego. Wow, no wasze frytki są tak różne. Co wybierze Enid? Wszystko bardzo ładnie pachnie. Co to jest? Przypalone? Chwila, nie no, Wednesday znowu bawiła się czarnym barwnikiem. To nie jest apetyczne, ale dobrze smakuje. Dzięki, Wednesday. Ojej, co teraz? Wow, tęczowe fryteczki. Trudno się zatrzymać, są przepyszne. No palce lizać. Jestem pełna, ale muszę spróbować ostatniej porcji. Chwileczkę, czy to naprawdę frytki? Nie, to żelki, ale dobre. A sos? Bardzo smaczny i nietypowy. Pugsley, świetnie ci poszło. Ojej, zjadłam za dużo. Enid, wszystko w porządku? Nic jej nie jest. Nie strasz nas tak, obżartuchu. Uwaga, jedzie pociąg. Co dla mnie wieziesz? Mam nadzieję, że coś dobrego. Stać! Kontrola towaru. Pianki. Chyba mam pomysł. Weźmy trochę pianek marshmallow i jeszcze troszkę i jeszcze więcej. Teraz wszystko mieszamy, aż będzie całkowicie gładkie. Potrzebuję czegoś, czym mogę wypełnić foremki. O, Justin właśnie patrzy w gwiazdy. Mogę pożyczyć czapeczkę? Ekstra, dzięki! Okej, teraz musimy wlać do niej nasze ciasto i wycisnąć je do foremek. Kiedy wypełnimy wszystkie, to wkładamy je do zamrażarki.
Gotowe. Nasze pączki marshmallow są zamrożone. Pozostało tylko wyjąć je z foremek. Wow, wyglądają pięknie. Poleję je na wierzchu syropem truskawkowym. No i co to za pączek bez kolorowej posypki? Oczywiście, że ją dodamy. Od razu wygląda lepiej. No i gotowe. Muszę to pokazać Justinowi. On to doceni. Jest i Justin. Hej, przyniosłam coś dla ciebie. Chcesz? Wow, czy to pączki? Ale z czego są zrobione? Wow, pianki marshmallow są pyszne! Zostaniesz i połowisz ze mną ryby? Co dobrego mamy w lodówce? O, lody to zawsze miłe. Szybko je otworzę. Ej, nie chcesz się otworzyć? Zaraz i tak to zrobię. No dalej! Mam pomysł. Po co mam otwierać pudełko, skoro mogę je po prostu rozciąć? Gotowe. Ozdobię. Dodam posypkę. No i pędzę do Justina. Musi powiedzieć, czy to jest dobre, czy nie. O, prawie mi się udało! Hej, Justin, wszystko w porządku? Pomogę ci. Znalazłem czapkę, którą zgubiłem rok temu. Co to jest? Pączki? Z czego są zrobione tym razem? Z lodów? Wow, to niesamowite! Uff, i ostatni misiek. Jestem pełna. Co to? Latający koszyk przyniósł mi urządzenie do pączków? Interesujące. Spróbujmy użyć moich ulubionych żelków. Wkładamy kilka z nich do foremki i zapominamy o nich na chwilę. A kiedy będziemy czekać, można posłuchać naszej ulubionej muzyki i dać czadu. Juhu, wszyscy tańczą! O, spokojnie. A co to? O matko, płoniemy! Żeby tylko misie się nie spaliły. Wow, nie spaliły się, wręcz przeciwnie. Wyglądają bardzo apetycznie. Połóżmy je na talerzu i biegniemy do Justina. Musi ich spróbować. Kapitan Justin jest na pozycji. Nie ma żadnych wrogów, ale gdzieś tam obok są, czuję to.
Tactical nuke ready for launch.
No i mamy! Uważaj! Ojej, Britney! O nie! Przewrócę się! Uff, to było miękkie lądowanie i pączki są nienaruszone. Proszę, Justin, spróbuj. No pewnie! Wyglądają odlotowo. Mam nadzieję, że smakują tak samo. Pączki z żelków. To genialne, Britney. Smakuje jak żelki, a tylko w formie pączka. Oczywiście daję 5 gwiazdek. Przybij piątkę.
Jaki mam piękny przydomowy ogród. Czy to ananas? Wyhodowałam ananasa. Muszę natychmiast coś z nim zrobić. Już mam pomysł. Uwaga na moje mocne ręce! Przełamię, przetnę wszystko. Nawet ananasa. To dla mnie bułka z masłem. Układamy krążki na talerzu. Idealnie. Ale co robić dalej? Właśnie, do polewy wykorzystam płynną czekoladę. Zamierzam użyć czajnika, aby jak najszybciej ją rozpuścić. Trzeba tylko włożyć czekoladę do wrzątku. No i proszę, gotowe. To najszybszy sposób. Teraz moja czekoladowa gąsienica pełznie do moich ananasowych pączków. Nadszedł czas, aby nałożyć polewę czekoladową. Widzicie, jaka jest płynna? To fajny lifehack, co? Wisienką na torcie jest posypka, dużo posypki. Właśnie tak. Myślę, że tyle wystarczy. To arcydzieło. Jestem pewna, że jest pyszne, ale trzeba to dać Justinowi. Justin, jesteś bardzo zajęty, mam dla ciebie pyszny smakołyk. O, gratulacje! Co to? To nie mój pierścień, o co chodzi? A, trzeba to zjeść. W porządku.
Okay.
Jest pyszne. Nie mogę przestać. O, co my tu mamy? Makaron? Mam pomysł. Rozłóżmy ugotowany makaron na desce i przetnijmy go w poprzek na dwie części. W ten sposób powstaną dwa małe krążki sklejonego makaronu. Teraz bierzemy dowolny okrągły kształt. Mój to pokrywka od wykałaczki. I wycinamy kółeczko w środku. Przypomina pączek, co? Oj, a co to? To Doritos! Ostre nachosy. To przerażające. Ale my niczego się nie boimy. Zamierzam zamienić nachosy w kruszonkę. Wałek do ciasta i torebka nachosów to, jak się okazuje, świetna panierka do pączka. Teraz wysypujemy te okruchy na talerz. Bierzemy wcześniej wycięte pączki, zanurzamy w jajku, mące i okruchach z nachosów. Teraz najważniejszy krok. Zanurzamy pączka w gorącym oleju. Uważajcie, bo jest naprawdę gorący. Gotowe. Jaki wspaniały i duży pączek. Justin będzie zachwycony. Lecimy. Wow, przyjacielu, zagrałeś to naprawdę dobrze. Oto smakołyk, zasłużyłeś na niego. Justin, przyniosłam ci nowego pączka, chcesz? Wow, Britney! Ostatnio rozpieszczasz mnie tymi pączkami. Czy to jest serowe? Muszę szybko spróbować. Wow, to jest takie dobre! Chcesz trochę?
Owocowy autobus jest w drodze po swoich pasażerów. Ups, mały wypadek. To jabłuszko jeszcze mi się przyda. Wyciągnę moją ulubioną walizkę. Potrzebuję... O, popyt! To takie wciągające, ale nie chcę go teraz. Portfel? Może są w nim pieniądze? Pusto. Gdzie to jest? Mam! Używam tego gadżetu kuchennego do obierania jabłek i robienia dziurek w środku. Strzykawka. Nabiorę do niej nutellę. To będzie idealna polewa do moich pączków. A wy co bardziej lubicie? Syrop czekoladowy czy nutellę? Jeszcze kolorowa posypka? No i gotowe. Okej, zanieśmy to Justinowi. Będzie zachwycony. Trzymam się! Mam to! Mam to! Justin, przyniosłam nowe pączki! Ups. Britney, przecież balansowałem. Mogłaś mnie uprzedzić. Co tam masz? O, nowe pączki! Spróbuję. Nutella na wierzchu. To takie dobre. Niesamowite. Ojej, Britney, piesek zniszczył poduszkę. Możesz coś wymyślić? No pewnie. Niedawno wpadłam na świetny pomysł. Bierzemy koło z garażu i rysujemy na nim linię. Malujemy górną część na różowo. Teraz bierzemy kolorowe farby i rysujemy posypkę. Na środku kładziemy najbardziej miękką poduszkę. Gotowe! Chodź tu, przyjacielu. Podoba ci się nowa poduszka? Britney, jesteś niesamowita, dziękuję.